Atmosfera jest taka bardziej na luzie, jakby wszyscy się czuli tak jak w rodzinie. I my zawsze z mężem tak traktujemy, po prostu jak tutaj przyjeżdżamy, to tak traktujemy, że jak po prostu cała rodzina zjechała, tak jak są święta Bożego Narodzenia czy Wielkanoc.
Dlaczego warto do Szepietowa przyjechać i jak dzisiaj rano musieliście wstać, żeby przywieźć ten cały swój dobytek i tu pokazać?
Do Szepietowa jest warto przyjechać, dlatego że można nie dość, że własnym koniem przyjechaliśmy i są inne konie, które można po prostu porównać do swoich. No ale szczególnie jest dużo osób, których ciekawości jest w ludziach po prostu, spotkać się z nimi, porozmawiać, nie tak jak na co dzień, ale je tak jakby od święta.
Czy tu jest atmosfera piknikowa, taka trochę festynowa? No bo tutaj właściwie wszystkich się zna, co nie?
Tak, wszystkich się zna z widzenia, z imienia, no nie sposób wszystkich po imionach zapamiętać po prostu, ale my się cieszymy, że jesteśmy tutaj i się znowu spotkaliśmy.
Dziękuję bardzo. Muszę tylko nagrać te piękne warkoczyki.
Polega to na tym, że hodowcy, którzy mają chęć przyjechać na wystawę tutaj do Szepietowa, zaprezentować swoje zwierzęta, tak naprawdę uwieńczyć swoją ciężką pracę. I wystawia tutaj 38 hodowców, 145 zwierząt. W zasadzie są to krowy rasy mlecznej HF-y, ale również są też rasy zachowawcze białogrzbiety.
Bo na co dzień to raczej krowy są zamknięte, prawda? A tutaj czasami trzeba je zmusić do tego, żeby się pokazać i rolników zmusić do tego, żeby pokazać, co mają najlepsze.
No tak, tylko to trwa te przygotowanie. To nie jest tak, że wyprowadzamy z obory i jedziemy, tylko 2-3 miesiące trzeba te zwierzęta przygotować i one tutaj się czują, myślę, że komfortowo nawet.
Proszę się przedstawić.
Adam Kamiński, Polska Federacja Hodowców Bydła.
Dziękuję bardzo. Czy musi pan jeszcze powiedzieć, dlaczego pan wiedział, która wygra?
Nie wiem, podobała mi się. Pracuję zawodowo przy krowach, to dlatego też myślę.
No i jak to poznać, która jest taka najpiękniejsza?
Tak jak mieliśmy wcześniejsze wystawy, tam jak sędzia zwraca uwagę na wymię, na ramę, na cały taki pokrój tych żeberek tak zwanych. A no podobało mi się ogólnie, to dlatego tak, nie jestem jakimś tu fachowcem w tym też, ale spodobało mi się, trafiłem i
Pan obstawił dobrą.
Mały syn obstawił drugą, ja to.
Proszę się przedstawić.
Piotr Sikorski.
Skąd?
Z Łomży.
Dziękuję.
Dziękuję.
Się trochę ubrudził coś. Tak? Kopie u nas?
Ona chodzi w zaprzęgu, ta klacz, w bryczce chodzi, w pługu, w sosce, w czym się chce. Można po mieście nią jeździć.
A gumiś ile ma?
Gumiś ma 3 tygodnie i jest po naszym ogerze Niuńku. Nawet podobny, bo też kary.
Słynnym.
Tak, słynnym Niuńku. Rusz się, do mamy idź. Już ja mu od razu z rana kupiłem nowy kantarek, żeby wyglądał.
Idziesz? On tak się przyczaił tylko, on tu był.
Jesteście w Szepietowie co roku. Dlaczego akurat tutaj?
W tym roku przyjechaliśmy, no zresztą jak co roku, na wystawę zwierząt hodowlanych do Szepietowa. W tym roku przywieźliśmy klacz zimnokrwistą w typie sokólskim. Jest to klacz czteroletnia, najmłodsza w stawce prezentowanych koni dzisiaj. No i udało się zająć trzecie miejsce, także jesteśmy zadowoleni bardzo z takiej lokaty.
Dlaczego warto przyjechać do Szepietowa?
To jest w Szepietowie wystawa regionalna zwierząt jest co roku. I tutaj tak jakby przywozimy nasz dorobek hodowlany, pokazujemy nasze konie, tak jak inni też wystawcy prezentują inne zwierzęta. Samo już bycie tutaj z zwierzętami jest bardzo dużym wyróżnieniem dla hodowcy. No i jeżeli jest tylko możliwość, to staramy się być i uczestniczyć czynnie w wystawie.
Jutro też będziecie?
Oczywiście, że jutro będziemy. Chciałam jeszcze dodać, że w 2018 roku zdobyła nasza klacz tytuł Super Czempiona. No i wtedy tak jakby rok się pauzuje. Jak już klacz zdobyła tytuł Super Czempiona czy Czempiona, to po prostu daje się miejsce innym hodowcom, bo hodowców jest bardzo dużo. No i myślę, że z 90% takich hodowców prawdziwych, no to chce uczestniczyć w takich wystawach zwierząt.
Dlaczego warto do Szepietowa przyjeżdżać? Ty lubisz czy nie, tak prywatnie?
Do Szepietowa warto przyjechać, bo my zawsze zgarniamy wszystkie puchary. No i z Agnieszką później pijemy szampana.
A z jaką Agnieszką?
Dygant.
Chyba.
Ale rolnicy w tamtym roku bardzo licznie dopisali. Czy po prostu to było coś takiego, że trochę za długo siedzieli w domu, bo był COVID i teraz chcą rzeczywiście wyjść, przewietrzyć się, pokazać?
Każdy chce wyjść z domu, nie tylko te bele i bele i bele cały czas. Tak to w weekend można trochę pobalować w Szepietowie.
Też na B.
Tutaj są drinki. Tutaj zapraszają nas wszyscy.
No dobra, a lubicie tę popularność? Lubicie sobie robić z ludźmi zdjęcia? Czy was to jednak denerwuje, że tak was zaczepiają? Bo myślę, że zaczepiają.
Ja to już nie mam dość tych zdjęć, już ja chcę zdjęcia, to teraz idę do fotografa i se robię.
Mi to nie przeszkadza, ja jeszcze nie obrosłam chyba w piórka.
To jednak jest miłe.
I nie przeszkadza mi to absolutnie. Fajnie jest, jak ktoś cię widzi, docenia, poznaje, tak? No większość ludzi jak już podchodzi, no to chce powiedzieć coś miłego. No.
Chciałem jeszcze dodać, że nasza klacz przyjechała ze źrebaczkiem miesięcznym, który się nazywa 3 tygodnie, który się nazywa Gumiś.
3 tygodnie.
No ale dostaliśmy taki mały boksik i oni tam się nie mieszczą, klacz ze źrebakiem, i chyba na noc weźmiemy klacz z dzieckiem do domu.
Żartujesz.
No i rano znów przyjedziemy.
My i tak, i tak wracamy do domu, no to już czy jechać samym samochodem, czy z przyczepką, no to mała różnica, a klacz jednak w domu będzie, no wiadomo, że będzie bezpieczna, tak?
No. Musimy wrócić do domu, bo Agnieszka doi 6 krów, a ja 2.
Dobra, zdradźcie te kulisy. Jak to się tutaj przywozi te konie? O której to trzeba wstać i to wszystko zrobić?
Dzisiaj Agnieszkę obudziłem za 2 minuty trzecia rano. Mówię, bo już dość spania do 4:00. Trzeba wstawać przed trzecią. Agnieszka mówi, bym oszalałeś, mówi, pośpimy godzinkę jeszcze. Ja mówię, ale mamy być na 7 rano w Szepietowie. No i tak.
Znaczy my byliśmy na 7 rano, ale jeszcze widziałam, że konie podczas wyceny już, wycena zaczęła się po 9 chwilę, to jeszcze konie przyjeżdżały. I to właśnie przyjeżdżały tu 7 kilometrów od Szepietowa.
Bo my mamy 50 zwierząt. No i krówki trzeba nakarmić, i kiziaczki, i cielaczki, i źrebaczki, no i krowy wydoić, wszystko nakarmić, no to schodzi.
Dobrze, że prosiaczków nie mamy.
Jeszcze się ubrać, dzieci obudzić w 5:30 rano, bo Adaś mówi, ja to tata budź mnie, bo ja muszę jechać, bo to moja kobyła.
Tak, akurat ta klacz, z którą przyjechaliśmy, to jest ulubienica naszego Adasia. Ogólnie Puma jest, znaczy to ona w ogóle nie nazywa się Puma, tylko nazywa się Umka, ale u nas większość koni ma pseudonimy, tak jak ludzie artystyczni. Ona akurat nazywa się u nas Puma i to jest właśnie ulubienica naszego Adasia. No i wiadomo, mówi, że nie macie prawa jechać bez mojego konia beze mnie z moim koniem na wystawę. No i rad niewola i teraz dzieci się męczą, bo już pewnie o tej godzinie to już pewnie by pospały.
To dzisiaj gorąco.
Da.
Tą klacz kupiliśmy źrebakiem 6-miesięcznym, bo ona już była zapisana, miała jechać na rzeź, na mięso, ale zobaczyliśmy, że ona ma dobry papier sokólski i odkupiliśmy ją od rolnika, no i teraz będzie zdobywać dla nas puchary.
I tego wam życzę. Dziękuję bardzo.
Krowy w laktacji, pierwsza, druga, trzecia i kolejne laktacje. Został wybrany super champion. Następnie zostały zaprezentowane jałowice. Wśród jałowic też w grupie młodszej został wybrany super champion. Teraz jeszcze trwa wycena kolejnych zwierząt starszej grupy jałowic.
Dobra, ale po co to wszystko?
Po co to wszystko? To jest święto hodowców, po prostu chcemy Zaprezentować się jak najlepiej, żeby mieszkańcy miast i okolic zobaczyli, nad czym tak naprawdę pracujemy 24 godziny na dobę cały rok i to jest święto wszystkich hodowców. Pokazujemy najładniejsze sztuki na tej wystawie. Są tylko po prostu najpiękniejsze zwierzęta z województwa podlaskiego.
A ile z waszego gospodarstwa przyjechało i jakie?
Przyjechało ponad 40 wystawców, jest 145 zwierząt, holsztynofryzów.
A z waszego gospodarstwa prywatnie?
Z mojego gospodarstwa przyjechało 4 sztuki, 2 krowy i 2 jałówki.
Czego spodziewamy się jutro? Jeszcze więcej ludzi, jeszcze więcej ciekawości.
Tak, jutro spodziewamy się jeszcze więcej ludzi, jeszcze więcej atrakcji, także serdecznie już dzisiaj wszystkich zapraszam na jutro. Także jest też przewidziany bogaty program, także nikt się na pewno tu nie będzie nudził.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ale jak to mówią, wszystko musi mieć swój czas i czasami nie trudno to jakoś przeskoczyć. Zapraszamy pierwszą sztukę w kategorii jałowic 20-21 miesięcy. Tutaj będzie zaprezentowane 7 zwierząt. Te sztuki na pewno wszystkie są już zacielone.
Ostro weszło. To jeszcze pogadajmy.
Jak tam?
Co tam w gospodarstwie, co tam słychać? Ale przepraszam, bo ja tu pracuję. No.
W gospodarstwie jak na razie to bez mocnych zmian. Sianokosy i no, trawa w tym roku bardzo duża porosła. No ciężko się kosi, bo jest duża, kosiarki się zatykają.
Dużo do skoszenia?
No jeszcze do skoszenia jest z 50 hektarów.
No, ale w Szepietowie warto poświęcać czas.
No oczywiście, rzuciliśmy nawet sianokosy po to, żeby spędzić te 2 dni w Szepietowie na wystawie, się spotkać z innymi kolegami, hodowlami.
Dziękuję bardzo.
Nie wiem, bo ja chcę po grubej rurze pojechać.
Co tam dzisiaj do Szepietowa przywieźliście? Dobra.
Dzisiaj przywiozłem klacz bazę, która ma lat 9, na wystawę rasy sokólskiej, polski koń zimnokrwisty typu sokólskiego, który no pierwszego <laughs> miejsca nie zajął, bo zawsze ktoś jest pierwszy, ktoś jest ostatni, ktoś jest środkowy.
Ale dlaczego warto przyjechać do Szepietowa i tak no jednak się trochę pomęczyć, siebie, konia pomęczyć? Warto czy nie?
Warto przyjechać do tego Szepietowa na wystawę, bo zawsze się spotka dużo hodowców. Zawsze wymienić się dobre i złe zdania, jak to komu hodowla idzie, lepiej, gorzej i po prostu doświadczenie się podzielić. A miejsce to nie jest ważne, czy te, czy te.
I co można powiedzieć o tym koniu? Niech pan trochę opowie.
Ten koń jest bardzo spokojny, ma ładną sylwetkę, dobrze rusza się i jak na sokulaka to jest koń, moim zdaniem to jest na pierwsze miejsce.
A ile się plecie takie warkoczyki i kto to robi?
Te warkoczyki to u mnie plotła córki, dwie, tam trzecia pomagała, a to praktycznie ze 5 godzin chyba, bo to pierwszy raz było to znaczy nie piekli, tylko plotły, lepiej, gorzej i znowu, jak źle wychodziło, to znowu zaczynali od nowa. No trochę za to pół punkta odjęli, że lepiej, gorzej <laughs> zapleciona była grzywa. Ale trzeba się nauczyć. Dziewczyny kiedyś się zawsze nauczyli. No.
Adaś go tak nazwał. Jest bardzo spokojnym źrebaczkiem i lubi się bawić z dziećmi. No tak jak jego tata, taki spokojny.
Tak, tak, widzieliśmy. <laughs>
O, już uczy się gryźć.
Później trawę jak znalazł, już się nauczy.
A już trawę? Czy je, czy tylko mamę?
O, skubie już pomału. Bardzo jest tu ciężko dla zwierząt, bo gorąco. I taki malutki źrebaczek, on się męczy strasznie. On pierwszy raz w takiej podróży dalekiej.
Podkręcamy troszeczkę tempo, bo rzeczywiście mamy.
Ras. Cieszymy się, że one są prezentowane. Proszę Państwa, na niewielu wystawach w kraju te zwierzęta są pokazywane. To jest to, co musimy chronić, bo to są te zasoby genetyczne, jak sama nazwa mówi. To jest nam też potrzebne w przyszłości, żeby zachować tą zmienność genetyczną naszych zwierząt. Dziękujemy serdecznie.
Proszę o wielkie brawa dla tej kategorii pięknych zwierząt rasy zachowawczej. Podziękujmy brawami. Super czempionka zostanie na ringu do wyboru super czempiona, żeby było łatwiej. Pozostali hodowcy, którzy prezentowali zwierzęta w tej stawce, są to pan Siekierko Stanisław, miejscowość Poletyły, pan Siekierko Kacper, Wojny Pietrasze, pani Targowska Hanna, Górskie Ponikły Stok, zwierzęta pana Dobrzyckiego Marcina, Konopki Białystok, pani Fabińskiej Ewy, miejscowość Kondratki, pana Osmulskiego Zdzisława, Łubin Kościelny, pana Radziszewskiego Andrzeja, Bogusze Stałe. Serdecznie dziękujemy wszystkim hodowcom za prezentację. Jeszcze raz wielkie brawa dla tych hodowców i powolutku prosimy o wyjście. Ta jedna sztuka czempionka może tutaj z mojej lewej strony poczekać, bo ona wejdzie właśnie do tej rozgrywki finałowej. Za moment nastąpi wybór super czempiona w kategorii krów. Ta sztuka tutaj z lewej strony może sobie postać, dołączy potem do całej stawki.
Niektóre zwierzęta nie chcą wchodzić, chyba tak się
Tą przed tą, to przede wszystkim wymię, bo tutaj to wymienie jest jak gdyby szersze, dłuższe i pełniejsze w stosunku do tej białogrzbietu. I proszę Państwa, kolejna, trzecia, to wybrałem drugą przed trzecią, przede wszystkim tutaj to zadecydowała ustawienie nóg, proszę, jeśli chodzi o ustawienie nóg z tyłu.
Uroczysty moment teraz wyboru tej najładniejszej z ładnych, czyli super czempiona w kategorii krów 28. Wystawy Zwierząt Hodowlanych w Szepietowie. Zamykamy bramkę powolutku. Prosimy. Na pewno niektóre jeszcze w następnych latach przyjadą i będą miały okazję też się tutaj prezentować. Z ładnych, także warto tutaj wejść i jak najlepiej się zaprezentować. To będzie najładniejsza sztuka na cały następny rok na Podlasiu. Już piękny wieniec czeka na tą najładniejszą. Zapraszamy czempionów. Wszystkie czempiony w kategorii krów. Prosimy o wejście.
Szanowni Państwo, ja tylko przypomnę, o godzinie 3. Zapraszam również Państwa na pola doświadczalne. Tam zobaczycie kolekcję roślin przygotowaną przez Podlaski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Szepietowie. Czekają na Państwa nasi doradcy, którzy wyjaśnią, jakie odmiany w tym roku podlegają doświadczeniom. Tam również zobaczycie kolekcję odmian ze starych roślin rolniczych, tak zwany agrobank. Zapraszamy również do Centralnego Stoiska Informacyjno-Promocyjnego przygotowanego przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz podległych instytucji Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa i Krajowej i Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Zapraszamy serdecznie.
Widzimy teraz najpiękniejsze przedstawicielki z każdej kategorii. Mamy tutaj 6 najpiękniejszych krów i za kilka minut poznamy tą najładniejszą z ładnych. Można powiedzieć elita podlaskiej hodowli.
Dzisiaj Agnieszkę obudziłem za 2 minuty trzecia rano. Mówię, bo już dość spania do czwartej, trzeba wstawać przed trzecią. Agnieszka mówi, szalałeś, mówi, pośpimy godzinkę jeszcze. Ja mówię, ale mamy być na 7 rano w Szepietowie.
Znaczy my byliśmy na 7 rano, ale jeszcze widziałam, że konie podczas wyceny już, wycena zaczęła się po 9 chwilę, to jeszcze konie przyjeżdżały. I to właśnie przyjeżdżały tu 7 kilometrów od Szepietowa.
My mamy 50 zwierząt, i krówki trzeba nakarmić, i kurczaczki, i cielaczki, i źrebaczki, no i krowy wydoić, wszystko nakarmić, to schodzi.
Dobrze, że prosiaczków nie mamy.
Jeszcze się ubrać, dzieci obudzić w pół do szóstej rano, bo Adaś mówi, ja to tata budź mnie, bo ja muszę jechać, bo to moja kobyła.
Tak, akurat ta klacz, z którą przyjechaliśmy, to jest ulubienica naszego Adasia. Ogólnie Puma jest, znaczy ona w ogóle nie nazywa w domu, będzie, no wiadomo, że będzie bezpieczna, tak?
Musimy wrócić do domu, bo Agnieszka doi 6.
Fajna, tylko czasem wina braknie.
O, i te teksty, to po prostu. Patryś, zrób tam zdjęcie.
Słucham. Idź buty już ubierz, bo już będziemy szli zaraz.
Pani mnie to nie nagrywa absolutnie.
Beze mnie z moich
Prosimy o ustawienie dokładne zalecenie asystenta pana Tomasza Kostko.
Teraz dzieci się
I każdy z Was, żeby zdobyć te frisbee, musi przerzucić przez ten mur, ok?
Dzisiaj Agnieszkę obudziłem za 2 minuty trzecia rano. Mówię, bo już dość spania do czwartej, trzeba wstawać przed trzecią. Agnieszka mówi, szalałeś, mówi, pośpimy godzinkę jeszcze. Ja mówię, ale mamy być na 7 rano w Szepietowie.
Znaczy my byliśmy na 7 rano, ale jeszcze widziałam, że konie podczas wyceny już, wycena zaczęła się po 9 chwilę, to jeszcze konie przyjeżdżały. I to właśnie przyjeżdżały tu 7 kilometrów od Szepietowa.
My mamy 1000 zwierząt, no i krówki trzeba nakarmić, i grzaczki, i cielaczki, i źrebaczki, no i krowy wydoić, wszystko nakarmić, to schodzi.
Dobrze, że prosiaczków nie mamy.
Jeszcze się ubrać, dzieci obudzić 5:30 rano, bo Adaś mówi, ja to tata budź mnie, bo ja muszę jechać, bo to moja kobyła.
Tak, akurat ta klacz, z którą przyjechaliśmy, to jest ulubienica naszego Adasia. Ogólnie Puma jest, znaczy ona w ogóle nie nazywa. I lipę.
Zaraz, chwileczkę, dobrze? Pogadamy i zaraz ci dam. Tego musisz jej odciąć, dobra, poczekam na ciebie.
Czekaj, o, nożyczki już ci odcinam.
Dobra, powiedz, żeby chwilę nie przeszkadzać.
Uwaga, proszę balonik. Jak masz na imię?
Adaś.
Adasiu, proszę tylko balonik.
No idź do środka.
No i przez chwilkę nie było.
Czempionem tej kategorii zostaje numer katalogowy 77.
Fajno, tylko czasem wina braknie.
No, o, i te teksty, to po prostu. Patryś, zrób tam zdjęcie.
Słucham. Idź buty już ubierz, bo już będziemy szli zaraz.
Panie, mnie to nie nagrywa absolutnie.
Się trochę ubrudził coś. Tak? Kopie ona? Ona chodzi w zaprzęgu, ta klacz. W bryczce chodzi, w pługu, w sosce. W czym się chce. Można po mieście nią jeździć.
A gumiś ile ma?
Gumiś ma 3 tygodnie i jest po naszym ogerze niuńku. Nawet podobny, bo też kary.
Słynnym.
Tak, słynnym niuńku. Rusz się, do mamy idź. Dzisiaj mu od razu z rana kupiłem nowy kantarek, żeby wyglądał.
Zapraszamy Państwa na trybuny. Lepiej słychać, lepiej widać, na pewno wygodniej. Jeszcze troszeczkę miejsc zostało. Zapraszamy Państwa na trybuny. Lepiej słychać, lepiej widać, na pewno wygodniej. Jeszcze troszeczkę miejsc zostało.
Idziesz?
Oko,
On tak.
proszę bardzo.
Właściwie co tutaj doskonała miała tytuł charakteryzująco zaznaczony głowa taka żeńska, blada, tył skierowany, głębokie przednie tylnej części klatki, otwarte oczy zwierzętami doskonała jakość właśnie trafienia.
W tym roku przyjechaliśmy do tak co roku na wystawę zwierząt hodowlanych do Szepietowa. W tym roku przywieźliśmy klacz zimnokrwistą w typie sokólskim. Jest to klacz czteroletnia, najmłodsza w stawce prezentowanych koni dzisiaj. No i udało się zająć trzecie miejsce, także jesteśmy zadowoleni bardzo z takiej lokaty.
To, co zadecydowało o tym, że ona jest na pierwszym miejscu, tutaj ta z kolei druga przed trzecią ukazuje się spacerek, ale to, co zadecydowało, że to na wynik, to jest środek jest po prostu używany, czyli to jest przewaga jeśli chodzi o ustawienie tyłu, Z kolei trzecia przedstawia 140 siła, moc, jest głębsza w stosunku do kolejnej jałówki, do skorowanego
Zwierząt jest co roku. I tutaj tak jakby przywozimy nasz dorobek hodowlany, pokazujemy nasze konie, tak jak inni też wystawcy prezentują inne zwierzęta. Samo już bycie tutaj z zwierzętami jest bardzo dużym wyróżnieniem dla hodowcy. To staramy się być i uczestniczyć czynnie w wystawie. Jutro też będziecie? Oczywiście, że jutro będziemy. Chciałam jeszcze dodać, że w 2018 roku zdobyła nasza klacz tytuł super czempiona.
jest drugim czempionem. Gratuluję, dziękuję bardzo.
No i wtedy tak jakby rok się pauzuje.
Stojące brawa dla zwycięzców i dla wszystkich, ale składa brawa były.
Jak już super czempiona, czempiona, także
I jeszcze raz prosimy o brawa dla wszystkich prezentujących.
bardzo dużo. No i myślę, że
A w tej stawce swoje zwierzęta zaprezentowali pan Pobrzeziński Tomasz, miejscowość Pobrzeziniec, pan Burzyński Marek, Wierzchównik, pan Dmochowski Stanisław.
dlaczego warto do Szepietowa przyjechać?
Było coś takiego, że trochę za długo siedzieli w domu, bo był COVID i teraz chcą rzeczywiście wyjść, pokazać.
Zdjęcie. Gratulacje od sędziego. Dziękujemy Państwu serdecznie za prezentację tych pięknych zwierząt.
I sobie tylko te bele i bele i bele cały czas.
Stawka 16-17 miesięcy.
Tak to w weekend można trochę powalować.
Sukcesu, że tak powiem, hodowlanego. Serdecznie gratulujemy. Właściciela czempiona poznamy za moment po wyborze superczempiona. Po tych pamiątkowych zdjęciach przejdziemy do wyboru superczempiona w kategorii jałowice młodsze. Dziękujemy za prezentację. Suka, która została czempionem, może sobie pożegnać swojej lewej stronie.
I tak. My i tak wracamy do domu, no to jeszcze jechać samym samochodem.
Zaraz również poznamy czempionem.